No hej, witam was już w jedenastym odcinku z serii Gramy przy piwku Pokemon Crystal. Um, co dzisiaj? Dzisiaj myślę, że zwiedzimy Goldenrod City. Mm. Zobaczmy. Um, co my tu mamy? Najpierw... Mhm. Krótkie przypomnienie, na czym to skończyliśmy. A może... Nie wiem, czy warto iść prosto do gymu. Myślę, że warto kupić rower. O, od tego trzeba by było zacząć. Nie wiem, jaką kasą dysponuję. Eee, o, myszka znowu. <laughs> Eee, może tu? Nie, to nie tu, ale zagadamy, może się dowiemy czegoś ciekawego. Mhm. Mm. No niestety, tutaj się widzę, nie dowiemy nic ciekawego. A tutaj co jest? Bike shop. No to dawaj, panie, dawaj rower. Pewnie, mogę ci reklamować sklep. Fantastycznie. Pożyczył mi rower, żebym zrobił mu reklamę. Nie ma problemu. Mm. Teraz tak, weźmiemy... Mhm. O. Dobra, i teraz, o ile dobrze... Tak, no teraz pod selectem będę miał rowerek. A teraz zerknijmy, co my tu mamy. Hmm, siema. Hmm, się kurczę dowiedziałem. No dobra, dawaj, może co wygram. Pewnie nie. Nope. Czemu mnie to nie dziwi? Hmm. O, fajnie. <clears throat> Mm, dobra, Da- spróbujemy z quizem. Pytanie pierwsze. Czy jest Pokemon yy, pojawiający się tylko rano? Tak. Haha, pytanie drugie. Eee, tak, nie można kupić jagódek w sklepie. Czy H M jeden to jest Flash? Nie, to jest chyba Cat. Pytanie czwarte. Czy Falkner jest liderem Violet? Tak. No i ostatnie pytanie. Mm. O kurde. A, Czyli nie mają tu Charmandera, no dobra. To jeszcze raz, pytanie pierwsze, czy Pokemon, jest Pokemon pojawiający się tylko rano? Tak. Pytanie drugie, czy nie można kupić e, jagódek w sklepie? Tak. H M jeden to nie jest Flash. Tak. E, tak, Falkner jest w Violet Gym liderem. I py-, ostatnie pytanie. Kurna! Zły przycisk tym razem. Jeszcze raz. Za trzeźwy jestem na to. No dobra, pytanie pierwsze. Okej. No. Yes. I teraz no muszę wybrać. No. Gratulacje, wygrałem Radio Card. Mogę słuchać już radia. Spoko. Mm, mogę zwiedzać. Dobra, mogę tu łazić, ale tu generalnie nic ciekawego teraz nie ma. Hmm. Okej, tu mamy stację e, pociągów, ale chyba tu nic ciekawego teraz nie ma. Tak. Hmm. No niestety, pociągi nie kursują. Bardzo nam przykro z tego powodu, ale nic z tym nie zrobimy teraz. Może... Hmm, zobaczmy, co jest tu. Aha, na, nazywacz, po, czy, czy tak, czy coś, ten name rater. E, na wypad. Tego gościa nie ma nic ciekawego, a tutaj co jest? Underground entrance. No dobra. Aha, na dole można powalczyć. No to chyba proste, że jasne, że idziemy. Tu jest gym, więc w tym mieście, więc trzeba się podszkolić, zanim się do niego wybierzemy. Co, zobaczymy, co ten gość ma ciekawego. Slowpoke. No to na Slowpoke'a byłby dobry, no nie Krokonal. Chociaż w sumie z takim levelem to powinien go zdjąć. O nie.
No to wyślemy Bellsprouta. Już ma... Myślę, że niedługo powinien awansować, więc niech się trochę poćwiczy. Vine Whipem. Ciach. No i pięknie, super effective. Bardzo mnie to cieszy. A co ma kolega drugi? Slowpoke. Zostaje Bellsprout. Jest dobry na wodne. No właśnie, o tym mówiłem. Dziękuję. Mm. Pokemon. Damy Bellsprouta. Nie Flash. Switch. Za Croconała. Przydałoby się coś z tym metapodem biednym zrobić. Ale to może zaraz. A, a ty kto? Super Nerd, okej. Magnemite. Uuu. Na elektryczne to woda jest dobra. Podejrzewam, że Vine Whip mu wiele nie zrobi. No właśnie, not very effective. Ale z tym levelem to może Cutem? Też pewnie nie będzie zbyt efektywny. No właśnie, bo to jest Pokemon elektryczno-metalowy, więc no, metal jest dość twardy, cięcia nie będą skuteczne. No, jest to logiczne, nie powiem, że nie. Niemniej Voltorb. Kolejny elektryczny, to może lepiej zmienimy na tego Croconała. No, dobra. I może od razu Water Gun. I powinno się zrobić spięcie. O, nie? No to ciekawe. No nic, to powtórka. Voltorb powinien być elektryczny, a jako taki powinien... Ale widać, byłem w błędzie, no trudno. Dobra, i co teraz? Magnemite. Zostaje Croconaw. Magnemite na pewno jest elektryczny. I Water Gunem na pewno raz, dwa powinien zejść. O, ale też nie było super effective, to, to jest dziwne. Ale dobra, zostaje tak jak jest. No i Water Gunem myślę, że się go pozbędziemy raz, dwa.
Okej. Thundershock. Aha, elektryczne są na wodne, dobre. W tą stronę to działa. Też niedobrze. No ale dobra. Tyle jeśli chodzi o tego kolegę. Czy tu coś jest? Pewnie nie. Te drzwi są zamknięte. Nie poszalejemy tędy. A tu jest ktoś. Pokemon Salon. Aha. Haircut Brothers. Mogą mi ogolić Pokemona na łyso. Podziękował. Znaczy to zwiększa ich szczęście z tego co wiem, ale no bez przesady. O, a czym jest coin case? Hmm? Jakieś... A, game coins. Okej, dobra. To już wszystko wiem. To już wszystko wiem. Będę mógł teraz uprawiać hazard. Najprawdopodobniej. Hmm. No dobra. To Vine Whip. Hazard jest... O, wow. Hazard jest całkiem fajny. Można wygrać dość rzadkie Pokemony. Mm. O ile dobrze pamiętam, że to tak działa. Że za ileś tam żetonów można wygrać. Przeżyj, przeżyj, przeżyj. Dobra, dobij dziada. Haha, no i masz. I pięknie. Awansuję już. Poison Powder. No zobaczymy, co mogę usunąć. Hmm, nic. Sleep Powder lepszy. No. No, okej. Poison Powder jest mi niepotrzebny. Hmm, może lepiej podleczę tego Bellsprouta w razie gdyby ten ktoś chciał tu jeszcze walczyć. Jeszcze jedno, jedną potkę mogę użyć. Tak myślałem, że ten też będzie chciał walczyć. Co będziesz miał ciekawego? Super nerdzie. Grimer. U. No nie podejrzewam, żeby y, roślinne ataki były dobre na to coś. O właśnie, wręcz przeciwnie. No to katem go. O, to już lepsze.
Nie jakoś cudownie, ale, ale i tak go zaraz zdejmę. Liczę, że Bellsprout awansuje na osiemnasty level jeszcze w tej walce. Oj, może się nie udać, ale zobaczymy, co będzie następny. Kolejny Grimer. Nie, nie zmieniamy Pokemona. Liczę, że się uda. Okej. Harden. Harden jest strasznie upierdliwy właśnie. No ale co poradzić? No ile będziesz go używać? Giń. Udało się, proszę ja was, udało się. I udało się wbić level. No lepiej być nie mogło. Czy może Bellsprout teraz awansuje? Nie. Nie ewoluował, no. Szkoda. Cześć. Okej, ty się boisz zejść, to nie schodź. No i dobra. A tu co jest? Eloszka. O, dostałem numer jakiegoś Billa. Mm, aha, to jest ten od tego y, Pokemon Storage System. Tego co tam tych pudełek, co można Pokemony tam składować. No dobra. Czemu nie? Może się przydać. Mogę jeszcze tam przedzwonić do tego zioma. Nie bardzo wiem po co, ale... Aha. Mhm. A, mogę się dowiedzieć, ile jeszcze mam miejsca w pudełku. No super. Ani trochę mi ta wiedza niepotrzebna, no ale dobra. Hmm. Został mi tylko gym i wyjście, tak? Tak. Chyba że... A, tu mam jeszcze Flower Shop. Mhm. Pani się pyta o drzewo. No drzewo jakie jest, to chyba każdy widzi. Sobie rośnie. Dobra, ten też mi nie mówi nic ciekawego. Dobra. Widzę, że odcinek ma już piętnaście minut, więc proszę ja was, e, będę go kończył, tylko pójdę wyleczyć Pokemony i w następnym odcinku odwiedzimy tutejszy gym. E, z tego co pamiętam, e, jest to dość trudna walka, przynajmniej ostatnia, ale nie chcę uprzedzać faktów, może się okazać, że pójdzie to bardzo łatwo.
No i szczerze powiedziawszy, nie miałbym nic przeciwko, żeby poszło łatwo. Ale jak pójdzie, to się okaże. Zerkniemy jeszcze w Pokédex, bo troszeczkę nowych Pokemonów spotkaliśmy. pięćdziesiąt dwa spotkane, dziesięć, yy, dziesięć posiadanych, nie ma tragedii. Dobra. No to w tym odcinku to było na, na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!